Siema, jako iż muszę dzisiaj dobić dziesięć tysięcy kroków, to postanowiłem, że dzisiaj będę musiał trzy razy dokopnąć tą piłką górą do tamtej bramki. Zobaczymy, czy mi się uda. Na pierwszy raz. Aj, przed. To widzimy się, jak zrobię pierwszy. Pierwszy. Padła. Drugi. No. I trzeci. No. I pięknie. I jeżeli chcecie jutro, jutro wam też to zrobię, tylko że za jeden taki strzał będą, będą musiały być, no, powiedzmy, trzy łapki w górę. Siema.